9 lat. Właśnie tyle czasu minęło od zapowiedzi Dead Island 2 do czasu właściwej premiery gry w roku 2023, czyli teraz. I muszę szczerze powiedzieć, że wciąż nie chce mi się wierzyć, że produkt ten został w ogóle dowieziony. Ba, został nawet całkiem pozytywnie przyjęty przez recenzentów. Na tę chwilę zarówno na Metacritic oraz OpenCritic gra zdobyła 75 punktów, a gdybyśmy mieli skupić się tylko na polskich realiach, to na przykład w serwisie Filmweb Dead Island 2 utrzymuje się na bardzo równej średniej 7.0 na 10. Tytuł ten skrywa w sobie masę smaczków, easter eggów i wszędobylskich detali. No to
Rozpracujmy je.
jak nazwa gry wskazuje, podczas naszych eskapad spotkamy niezliczone ilości nieumarłych, a większość specjalnych zombiaków zostało bardzo wiernie przeniesionych z pierwszej części jeszcze ze stajni Techlandu. Niektóre zombiaki zostały nawet dopieszczone. Wybuchacz na przykład grzecznie pożegna gracza przed detonacją. Posłuchajcie. W grze czasami natkniemy się na zagadki wymagające doprowadzenia energii elektrycznej do jakiegoś mechanizmu. W takich przypadkach gra bardzo dobitnie sugeruje, żebyśmy użyli w tym celu wody, z którą bukłaki są rozrzucone po całym świecie gry. Ale możemy skorzystać z innego rozwiązania. Energię elektryczną bardzo dobrze przewodzi też ciało zombiaka. I właśnie tak możemy kończyć tego typu zagadki.
Job done.
Tam gdzie woda, musi pojawić się też ogień i to właśnie jego dotyczy kolejny detal. W niektórych miejscach na mapie, w budynkach użytkowych natkniemy się na zraszacze. Jak się okazuje, by je aktywować, wystarczy jedynie machnięcie ognistą bronią. Równie dobrze sprawi się oczywiście podpalony zombiak, ale akurat takiego nie miałem pod ręką. Sorry. Kolejnym bardzo ciekawym smaczkiem jest obecność grupy influencerów slash youtuberów, włącznie z ich własną posiadłością. I kurde, możemy znaleźć w niej naprawdę ciekawe rzeczy. W głównym pokoju na przykład możemy znaleźć tablicę ze scenariuszem filmu przeprosinowego. Co jest oczywiście szpileczką wbitą w twórców, którzy po popełnieniu błędu bardzo często tworzą nieszczere klipy właśnie w takim stylu. Ale to nie wszystko. Znajdziemy pokój, w którym ewidentnie organizowano unboxingi, pokój, w którym nagrywano podcasty,
Hey, what's up, Goaties?
Hey, what's up?
Watch this! Episode number 100! Can you believe it?
It's insane.
pokój, w którym nagrywano streamy, czy multum scenografii stworzonych na zewnątrz. Nie mogło oczywiście zabraknąć dmuchanych flamingów.
W holu znajdziemy też multum nagród, które otrzymali twórcy z tej grupy. Kurczę, może i ja kiedyś się takiej nagrody doczekam. Jeżeli podoba się wam taki content, to koniecznie zostawcie łapkę i suba. A skoro przy influencerach jesteśmy, to spieszę z informacją, że jedna z twórczyń, Amanda, mieszkająca we właśnie wspomnianej posiadłości, przeżyła apokalipsę i ma się całkiem dobrze. Gracz może jej kilkukrotnie pomóc, co sprowadza się do wspólnego stworzenia materiału, w którym eksterminujemy kolejne fale zombiaków, na przykład zrzucając je z wysokości. Ale to nie tu kryje się detal. Amandę możemy później spotkać w posiadłości Emmy. I jeżeli przyjrzymy się jej tabletowi, który trzyma w rękach, to zobaczymy, że ta rzeczywiście montuje dopiero co stworzony materiał w programie bliźniaczo podobnym do Adobe Premiere. Świat Dead Island 2 jest cholernie nie fair. Zombiaki możemy spotkać na dosłownie każdym kroku, ale jak się okazuje, naszym przeciwnikiem jest nawet samo otoczenie. Jeżeli rozbijemy szybę stojąc tuż obok niej, to wybite kawałki szkła naprawdę zabiorą nam parę punktów życia. Właśnie za takie detale nic nie robiłem. W jednej z lokacji w grze Venice Beach możemy natknąć się na salon tatuażu Roses Tattoo. Na ścianach lokalu możemy pooglądać sobie przykładowe wzory, które mógłby wykonać sobie potencjalny klient. I to właśnie te wzorki skrywają pewną tajemnicę. Wśród nich znajdziemy wzory będące tak naprawdę słowami w języku chińskim. I o ile sam pomysł nie jest dziwny, wszak istnieją fani właśnie tego typu wzorów, to to, z jakimi słowami mamy do czynienia, jest już całkiem zabawne. Znajdziemy tam m.in. wzory, które można by było przetłumaczyć na słodka pieczona wołowina, rosół z kurczakiem czy ryż z soją i bakłażanem o smaku rybnym. Spróbujcie sami wrzucić klip, który teraz widzicie w Google Translate na waszym telefonie i dajcie znać w komentarzach, co jeszcze znaleźliście. Zostańmy jeszcze na chwilę w Venice Beach. O rzut beretem od legendarnego salonu tatuażu znajdziemy bazę wojskową, do której musimy się też dostać w jednej z misji głównych. Nas interesuje to, co znajduje się na bramie do tego miejsca. Jest to napis Red Rum, co jest bardzo bezpośrednim nawiązaniem do twórczości Stephena Kinga i Lśnienia, gdzie mogliśmy zobaczyć taki sam napis.
Red rum. Red rum. Red rum. Red rum.
Jako że Dead Island 2 odbywa się na wybrzeżu, to teoretycznie absolutnie nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy spróbowali uciec od całej apokalipsy, po prostu wskakując do wody. Twórcy o tym pomyśleli. Nasza postać zareaguje, gdy tylko spróbujemy to zrobić.
Danny, you eejit. You really thought you could just swim away from it all?
A na koniec trochę śmieszków. To, co bardzo lubię w Dead Island, to bardzo humorystyczne podejście do tematu apokalipsy zombie. W dwójce tego na szczęście nie zabrakło i o ile niektóre dialogi i żarty są żenujące, tak na niektóre naprawdę się zaśmiałem. Jak na przykład tutaj, gdzie zombie rezerwuje sobie pokój.
Hello, welcome to the Halperin Hotel, where we are dedicated to providing you with the ultimate luxury getaway. For room reservations, press 1. Wedding planning services, press 2. Other event bookings, press. For intimate weddings, press 1. For our grand celebration wedding. Would you like to join our platinum membership plan? You'll get exclusive annual. Hello, welcome to the Halperin Hotel, where we are.
I to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, jaki kolejny tytuł mam omówić. Dzięki!